Przyszedł moment, w którym pokażę wam moją kolekcję minifigurek z LEGO Ninjago. Na początku minifigurki Kaja. Jak widzicie, jest ich trochę sporo. Powiem wam jednak tylko o kilku z nich. Zaczynamy od mojego customowego Kaja z drugiego sezonu. Bardzo fajna figurka. Ciekawszych wersji jest też Kai w stroju Kowala. Niedługo ma być jednak remake tej minifigurki w nowym zestawie na rocznicę. Tutaj moja najdroższa wersja Kaja, czyli Kai z trzeciego sezonu w złotej wersji z Bricktobera. Bardzo podoba mi się też Kai z mojego ulubionego piątego sezonu. Jeżeli chodzi o Jaya, to z ciekawszych figurek mogę wam tu pokazać Jaya z encyklopedii. Bardzo podoba mi się też minifigurka awatara Jaya z dwunastego sezonu. W czternastym sezonie niebieski ninja dostał bardzo fajne włosy z bandaną. Kolejny custom to Jay w stroju z administracji. No i genialne są figurki przedstawiające Mistrza Błyskawic z Dragon's Rising. Tak samo jak Jaya, Cole'a również mam wersję w kamiennej zbroi. Zdecydowanie jedną z najciekawszych minifigurek jest Cole jako duch. No i jeśli chodzi o minifigurki Mistrza Ziemi, to jedną z moich ulubionych zdecydowanie jest Smocza Forma. Na końcu kilka wersji z Dragon's Rising. No i w ramce tej zostało jeszcze trochę miejsca, dlatego wstawiłem tutaj kilka figurek Zane'a. Przede wszystkim trzeba wspomnieć o minifigurce różowego Zane'a. Tak samo mam wersję w kamiennej zbroi Zane'a. Jedną z moich ulubionych figurek z LEGO Ninjago jest zdecydowanie Tytanowy Ninja, a tu figurka, na którą długo polowałem i czekałem jakieś dziesięć lat, czyli Zane z piątego sezonu. Pamiętajcie koniecznie o subskrypcji na kanale, ponieważ niedługo czekają Was kolejne figurki z LEGO Ninjago.